Siemanko, z tej strony KeepTheBeat. Dzisiaj na Stories pokażę Wam, jak zmienił się Draft Camp. Chodźcie.
Dzielimy się na dywizje. W najwyższej dywizji zdecydowanie wyższy poziom. Jest to opcja dla zawodników raczej klubowych. Ruch piłki jest ciekawszy, gra jest zdecydowanie na wyższym poziomie. Ta Liga Rookie z kolei no to jest fajna okazja dla tych zawodników bardziej amatorskich. No jest to możliwość dla nich, żeby po prostu się rozegrali, dostali takie doświadczenie meczowe pierwszy raz w życiu, bo nigdy takiego nie mieli. Nie ma mismatchy lepszy ze słabszym teoretycznie, tylko poziom jest wyrównany i rzeczywiście trzeba trochę więcej włożyć serducha i walki na boisku, żeby rzeczywiście coś tam sobie wykreować.